Witam Państwa bardzo serdecznie w sali koncertowej Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych imienia Feliksa Nowowiejskiego w Szczecinie na uroczystym otwarciu i koncercie inauguracyjnym 11. Zachodniopomorskiego Festiwalu Klarnetowego o zasięgu ogólnopolskim i międzynarodowym. To jeden z największych festiwali klarnetowych w Polsce, który stwarza przestrzeń do spotkania środowiska muzycznego klarnecistów, uczniów, studentów, pedagogów, artystów i wszystkich miłośników muzyki klarnetowej.
Rozpocznę utworem izraelsko-amerykańskiej kompozytorki Shulamit Ran o tytule Spirit. Utwór jest zadedykowany jej przyjaciółce, klarnecistce, z którą współpracowała i dla której skomponowała większość utworów klarnetowych, których troszkę ma w repertuarze.
Dzień dobry Państwu. Wykonamy teraz jako duet od zadań specjalnych. Wykonamy dla Państwa kompozycję Marcela Chyrzyńskiego Reflection numer 6. Jest to kompozycja, która wynika jest owocem głębokiego zainteresowania kompozytora kulturą, sztuką Azji, szczególnie Japonii. Usłyszą w niej Państwo dźwięki bębnów taiko, odgłosy lasu, wiatr przemykający między kwiatami kwitnącej wiśni.